Ależ, ależ witam was bardzo serdecznie na moim kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj będziemy grać na Oneblocku i będziemy rozbudowali naszą wyspę. Tutaj gra ze mną Natka Wariatka. Tylko oczywiście mnie nie słyszy. Nie słyszy mnie, ale... Dobra, i będziemy dzisiaj rozbudowali wyspę. Jesteśmy na dobrym poziomie. Ogólnie chciałbyś... Chciał, chciałbym z Natką, żebyśmy mieli zbrojki diamentowe. Znaczy nie diamentowe, tylko żelazne. Żebyśmy wykopali dużo żelaza. Więc to jest mój skin. Tak wygląda mój skin. O tak. I ogólnie będziemy nadal... I oczywiście to jest nasza farma zwierząt. I będziemy rozbudowali naszą wyspę. Kurde, pająk. Okej. Ogólnie, jak się film spodoba, to możecie zasubskrybować i zalajkować na nasz kanał. Oczywiście. Więc będzie się działo. Oczywiście. Oczywiście pozdrawiam ją. Pozdrawiamy. Natka. Na pewno tutaj trzy, jeszcze jedna osoba tak ogólnie była, ale potem poszedła na, poszła na, znaczy poszła na swoją wyspę. Ale... Kurde, nie ma dobrych rzeczy, tych itemów. Ej, no weź mi to. Okej. Mamy cztery żelaza i możemy zrobić sobie zbrojkę. Oczywiście się podzielę z moją nową koleżanką na wyspę. Na, na wyspie. Tutaj, tutaj. Dam jej.
Do, do, do. Okej. Będziemy rozbudowali? Tylko weź. Weź ten blok. Blok. Okej. X D, okej. Sztos. No nie. O, mamy żelazko i nie będziemy... O. Okej. I ogólnie to będzie na tyle. Taki krótki odcinek dzisiaj, a przedtem odcinek był dłuższy. No bo, znaczy może... Znaczy nie, może po skończymy odcinek, jak z-, zrobię zbroję. Całą. Całą zbroję zrobię. To może kończymy odcinek. Okej, ja już mam zbroję. Mam jedną. Ona, daj mi to, daj mi to. Okej.
Spróbuję, wiesz. Spróbuję teraz ogólnie cobblestone'em wszystko. Cobblestone. Ok. I po stworzeniu zbroi kończę odcinek. Niestety to będzie taki krótki odcinek, jak w pierwszym odcinku Survivalu. E, jak zawsze Survival jest dłuższy niż ten, niż ten drugi odcinek, ale okej. Hop. Team. Jeszcze raz napiszę tę komendę. Hop. Team. Invite. I ono. Mm, napisz. Okej. Krowa pójdzie do farmy. Muszę tę zbrojkę zrobić, bo... Muszę tę zbrojkę zrobić, bo w końcu...
Okej ludzie, więc może w następnym odcinku zrobimy film na moim kanale. Będziemy kontynuować moją zbrojkę. To siema. Nało. Siema.